Witam, zagrajmy dalej w Wiedźmin 3 Dziki Gon. I kontynuujemy. Czekajcie. O, dobra. Idziemy za Jankiem. <clears throat> Ale to ładnie. Fajna grafika. O nie, co teraz? Utopce.
Bydlaku.
Oh fuck. Ja pierdzielę, biją. Ło, ale go rozciął. Du, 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 du. Dobra. Wow, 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 wow. Chmura pyłu. Dobra, wchodzimy do wioski. Bo jestem boski.
W porządku, teren czysty, ani pół wiedźmy. Zaśpiewam babci, to ją uspokoi.
A babcia to wiedźma.
Słońce zaszło, słowik umilkł, światło już się mroczy. Księżyc pełza za okiennic, sypie piaskiem w oczy.
Ty, to ty znowu mówisz?
Mam wrażenie, że gdzieś zgubiłem oktawę. Wrócę do siebie, to poszukam.
Nie wolno ci tu być, Janku. Nie możesz tu przychodzić.
Spokojnie, babciu. Nie wolno ci się denerwować.
Dziewczyna, o którą pytałem wcześniej.
Babcia mu wybaczy. Ten osobnik koniecznie chce się spotkać z paniami.
Och nie! Nie wolno!
Proszę, to bardzo ważne.
Osobnik się zamknie. Babcia łaskawie mnie wysłucha. Odnalazłem Jagienkę, jak przepadła? Odnalazłem. Spędziłem Gniewkowi gorączkę? Spędziłem. Nigdy nic nie chciałem, nawet za głos nie mam żalu. No to teraz czegoś chcę. Niech babcia mu pomoże, temu osobnikowi. Bo wiem, że będzie mnie dręczył noc i dzień. Nawet przy kupie. Dziewucha mu zginęła, a nóż widelec panie pomogą znaleźć.
Janku, skoro tak prosisz, pomogę mu. Chodź za mną.
I wszystko. <clears throat>
Janek to dobry chłopiec, dobry. Cóż, panie go nie lubią, nie. Parszywy stwór, mówią, nie lubią go.
Kim są kobiety na gobelinie?
To są właśnie panie. Wszechpotężne, piękne panie! Przybywajcie na wezwanie! Marny człek przed wami stanie!
Ło.
Jak śmiesz zakłócać nam spokój, kobieto?
Wiem, że spotkałyście się z szarowłosą dziewczyną, której szukam. Gdzie ona jest?
Jaki wyrywny! Może lubi tylko szarowłose.
Opowiedzcie mi wszystko o waszym spotkaniu.
Prosto z mostu. Może to i lepiej. Powiedz mi, czy masz jaja? Lękasz się leśnych bestii.
Ciężkie czasy nastały, białowłosy. Człek wystąpił przeciw człekowi. W ziemi wsiąka krew. Zło jest silniejsze niż kiedykolwiek.
Ciemna moc odrodziła się w pobliżu Sztygarów. Karmi się nienawiścią i pogardą. Zniszcz bestię, a my będziemy wdzięczne. Powiemy wszystko o szarowłosej panience.
Ciemna moc? Potrzebujecie błędnego rycerza albo łowców czarownic, nie Wiedźmina.
Wszystkiego dowiesz się od sołtysa ze wsi Sztygary. Pamiętaj tylko, żeby po wykonaniu zadania wziąć od niego zapłatę. A teraz nasza służka przyniesie ci sztylet.
Sztylet? Po co?
Pokaż sztylet, a sołtys będzie wiedział, że przychodzisz od nas. Pomoże ci we wszystkim.
Porozmawiam z tym sołtysem, ale niczego nie obiecuję.
Dosyć dziwne zadanie.
Ruszaj się, kobieto! Podaj kawalerowi sztylet.
A ty, białowłosy, wróć, gdy wykonasz zadanie.
Myślałem, że to będą prawdziwe te wiedźmy, a nie tylko takie jakieś malowidło.
Tak, pani. Dobrze, już idę. Sztylet. Muszę przynieść sztylet. Sztylet. Daję. Tutaj masz sztylet. Panie kazały ci dać. Ten sztylet.
What? Kurde. Gdzieś już widziałem podobny sztylet.
Zapłatę od sołtysa położysz na głazie.
Nie wiem, czy w Uncharted nie było takiego? Albo mi się wydaje tylko. Nie wiem.
Łysy głaz. Głaz łysy. Głaz wie. Głaz słyszy.
What the hell? Dobra. Idziemy. 10. poziom. Jej, w końcu.
Dzieci już posnęły, blada noc.
Dobra, jak to jest daleko. Ta wieś. Ej, kurde, już nie mam udźwigu prawie. To będę musiał coś sprzedać. Dobra, to jest niedaleko. Będę musiał coś sprzedać, bo mam już za dużo dźwigu. Mam 58 na 60. <clears throat> Dobra. Pyk. Okej, nowy znacznik. Dobra, to już widzę kupca. Tablica ogłoszeniowa jest. Sobie weźmiemy. Pięknie. Jeszcze do jakiegoś kupca. Tutaj. Śpi. Dobra, to będziemy musieli zaczekać do rana.
Tak do 8 powiedzmy. Dobra. O, jest ładnie.
Niech ich wszystkich dziki gon porwie.
Jest ten kupiec? Nie. Tu jest.
Zsiadłe mleko, jaje, świeże jaje, czyste, w ogóle nie obesrane.
<laughs> Ale napakowany.
Pokaż, czym handlujesz.
<laughs> O, jakieś jedzonko. Świetnie. Ten miecz. O, topór muszę sobie wziąć. Stalowa. To jest... Ten topór muszę sobie zacząć używać. Już mogę. Co tu jeszcze? Skóra. Chochla. Kubek. Czaszka. Fajka, muszelka. Skór raczej nie. Gnijące mięso. Dobra, starczy tyle. A, miałem od niego kupić jedzenie. Do tworzenia mikstur. Chlebek. Cebula. Tylko wody. Dobra. To wszystko.
Bywaj.
Okej, dobra, założymy sobie ten topór. To jest wyjście. <clears throat> Tędy.
Znów miałam ten sam.
Ekwipunek. A, bo ja mam broń stalową tą. Co niedawno dostałem. Kurde, ja tu włożyłem te runy. Na zamrożenie. 8% na zamrożenie. Ten ile daje ten topór? Przy 100 punktów do przebicia. Jest lepszy, kurde. No dobra, niech będzie, najwyżej niech stracę.
Idę przez las.
Niech stracę.
Podążam za szeptem, co mnie prowadzi.
A, co chciałem jeszcze? Nie, nie, nie. Może coś stworzyć się da?
Jakiś pancerz, coś. Jest na 30. Najbliższy pancerz mamy na 14. Dobra, to jeszcze trochę nam brakuje.
A ja znam.
Jeszcze zanim ten... Jeszcze te notatki trzeba przeczytać. Talizman. Wszystkie notatki trzeba przeczytać. To są zlecenia. Okej.
Dłużej te szepty.
Dobra.
Witajcie. Ładna wieś.
Ano.
Prawdziwa perła moczaru.
Skoro tak gadacie.
Jak wam się tu żyje?
Ano, od zimy do zimy.
Rozpoznajesz ten sztylet?
Tak, panie. Nie wiedziałem, że należycie do nich.
Wiesz, kto mnie przysyła. Dobrze, będzie łatwiej.
Wybaczcie, ja nie wiedziałem, że przychodzicie od pań lasu.
Często korzystacie z ich pomocy?
Od postrzyżyn każdy jest ich, to się o nas troszczą. Surowe to panie, ale sprawiedliwe. Wymagają, ale przecież w życiu nic nie przychodzi łatwo. Kto przepędził morowe powietrze? Kto dał ziarno pod zasiew? Ludziska w Velen żują cholewki, a nam się jakoś darzy.
Spotkałeś panie lasu?
Nigdy. One pokazują się tylko wybranym. Może kiedyś wezwą i mnie.
Dobra.
Mam pomóc rozwiązać wasz problem. Opowiadaj, w czym rzecz. Same konkrety.
Wojna obudziła starą moc. Złą moc, która karmi się przelaną krwią. Koszmary śnią się w nocy i na jawie. Ludzie we śnie wychodzą z domów i już nie wracają. Pod drzewem na szepczącym wzgórzu leżą niepogrzebani ojcowie, synowie, córki i matki. Ludziska boją się ich ruszyć. Tam musicie iść. Trzeba przegnać ciemne moce.
Panie lasu nie wiedzą, co to za moce?
One wszystko wiedzą. Stara Tekla orzekła, że zesłały karę, bo ludzie ich nie szanowali. Byli tacy, co je nawet wiedźmami zwali. Ale musi to nie one, skoro was przysłały.
Rozejrzę się po szepczącym wzgórzu.
Jeno uważajcie, panie. Nie traktujcie tego lekko.
No to jakieś może być trudniejsze zadanie. Albo jakiś boss może. Boss fight, motherfucker. Du, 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 du. A, O, I, A, O, A, E, O, A, I, A, O, O, O. Ale to jest w pobliżu zadań dużo. O, mogę się przenieść tutaj w sumie. W sumie. Kurde, przydałoby się naprawić ekwipunek, bo już nie wiem, jak tam z tym moim, jak tam wyglądam. Z tym, wiecie, z tą wytrzymałością. No ale dobra, jeszcze jakoś przeżyję. Chyba. Zobaczymy. <clears throat> Ale ładnie ta lokacja wygląda, naprawdę. Ładnie, ładnie. Oh shit. Ładuj się. Pięknie. O. I znowu kasa na coś. Dowiedz się, co zabije mieszkańców Strzygarów. O, to jakiś już krąg do szukania i znowu deszcz pada. Coś.
Zanosi się na deszcz.
I to znowu. Wow. Coś ryczy.
Odejdź, odejdź, odejdź. Nie powstrzymam siły, która mnie ochrania.
What the fuck, to chyba wilkołak, co? O, jakiś zew krwi. Dołączył. No. O, to przycięło.
Zawróć, zawróć, zawróć.
What the hell?
Kim jesteś?
Czy ja myślę, że ten wilkołak do mnie mówi, a tak naprawdę to jakieś...
Odejdź. Odejdź. Odejdź.
Oh yeah. Tutaj chyba mam się wspiąć. Jest jaskinia jakaś. Jezu, ja bym sobie lepiej zapisał, bo się boję. Ja się boję. La, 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 la.
Nie zbliżaj się. Odejdź.
Fuck.
Czuję, skąd przychodzisz.
Ej, czekajcie, ja tu na razie nie idę, bo ja mam broń popsutą. Tak mu myślałem właśnie. Nie, to wiecie co, ja tu zaraz... <laughs> Niestety muszę uciekać z tego miejsca. Muszę uciekać i naprawić ekwipunek, bo przecież to mi się coś wydaje, że będzie boss jakiś. On tu się zanosi na większą walkę. Tu się zanosi na większą walkę. Ale widzicie, teraz się rozpogodziło, a przed chwilą jak tam przyszłem, to było deszcz padał. Więc jakieś tam magiczne rzeczy się dzieją. Czy tu jest znak? Muszę się gdzieś przeteleportować do tego, do jakiegoś miasta, żeby coś naprawić. Tu jest tą stronę chyba. Gdzieś tu powinien być w pobliżu znak. E kurde, nie, w drugą stronę w ogóle. Tu gdzieś. W stronę tego domku. O, jest. Muszę naprawić ekwipunek, bo tak to nie dam rady. Mam zepsutą broń. Jest za ciężko. To jest tylko tak, gdzie to się tepnąć? Gdzieś, gdzie? O, może tu. To sobie naprawię. To jest o tych, nie? Krwawego barona chyba. Ale jestem pyszniutki, słodziuszku, szkiuszku. <laughs> Co? Dobra, nara.